Pociąg Intercity, Wybrzeże do stacji Warszawa Wschodnia, przez stację Alakowice, Słupsk, Gdynia Główna, Gdańsk Główny, Tczew, Iława Główna, Działdowo, Mława, Ciechanów, Nowy Dwór Mazowiecki, Legionowo, odjedzie z toru czwartego przy peronie trzecim. Pociąg Intercity, Wybrzeże do stacji Warszawa Wschodnia, przez stację Alakowice, Słupsk, Gdynia Główna, Gdańsk Główny, Tczew, Iława Główna, Działdowo, Mława, Ciechanów, Nowy Dwór Mazowiecki, Legionowo, odjedzie z toru czwartego przy peronie trzecim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.